Starship, najważniejsze informacje, czyli wprost tłumacząc statek gwiezdny. Jest to rakieta opracowana przez firmę SpaceX, rakieta dwustopniowa i ma ona nam pozwolić na dotarcie do Księżyca i do Marsa, oczywiście w sposób załogowy z ludźmi na pokładzie, ponieważ no, takie zwykłe dotarcie jest możliwe, tylko że tutaj chcemy tych ludzi w odpowiednim stanie i kondycji dowieść właśnie na Marsa i na Księżyc. Może zacznijmy od wielkości, ponieważ ta robi wrażenie. Wysokość to sto dwadzieścia metrów, szerokość dziewięć metrów, a masa całkowita z oczywiście paliwem to pięć tysięcy ton. Tak, pięć tysięcy ton, z czego większość tej masy to oczywiście paliwo. Paliwo, które umożliwi dostanie się tam, gdzie planujemy. Jest to, tak jak powiedziałem, rakieta dwustopniowa. Pierwszy stopień nazwany jest Super Heavy. Ma on około siedemdziesiąt metrów wysokości, dziewięć metrów średnicy i posiada trzydzieści trzy silniki Raptor. Drugi stopień, czyli Starship, od właśnie tej nazwy wzięła się nazwa całości, ma około pięćdziesiąt metrów wysokości i on ma obecnie trzy silniki, które są używane jeszcze w atmosferze ziemskiej i trzy silniki, docelowo sześć, które mają być używane w przestrzeni kosmicznej. Ponieważ należy pamiętać, że te oba stopnie się rozdzielają. Ten Super Heavy ma wylądować, tak, tutaj celem jest, żeby ten pierwszy stopień Super Heavy wylądował w całości nienaruszony, o czym będzie za chwilę, a Starship ma lecieć dalej i potrzebuje do tego oczywiście silników jeszcze w atmosferze i później, no, kiedy chce się dostać na ten Księżyc, na tego Marsa, również musi posiadać odpowiedni napęd. Na razie są to trzy, w przyszłości będzie to sześć silników Raptor. Oczywiście tutaj może zainteresujmy się tą masą, ponieważ, tak jak powiedziałem, właściwie większość to paliwo. Paliwo, które ma umożliwić oderwanie od Ziemi i osiągnięcie odpowiedniej prędkości, prędkości ucieczki, no żeby ten Starship mógł na przykład znaleźć się na tej orbicie geostacjonarnej, czy też na niskiej orbicie okołoziemskiej. I jeśli mówimy o Super Heavy, o tych zbiornikach Super Heavy, to one mieszczą trzy tysiące sześćset ton paliwa, dwa tysiące osiemset ton ciekłego tlenu i osiemset ton ciekłego metanu.
Więc tyle paliwa potrzeba, żeby napędzić te trzydzieści trzy silniki Raptora, żeby to wszystko podnieść do góry i pozwolić na osiągnięcie odpowiedniej prędkości. Później musi dojść do rozdzielenia się Super Heavy od Starshipa, żeby ten drugi Starship mógł kontynuować już z odpowiednią prędkością, ale z nadal pracującymi silnikami, żeby ta prędkość mogła nadal rosnąć, żeby mógł dostać się na przykład na tą wspomnianą orbitę geostacjonarną. A ten pierwszy stopień ma wrócić na Ziemię. Tak jak powiedziałem, ma wrócić na Ziemię i później ma być ponownie wykorzystany. A takie coś oczywiście ma się przełożyć na obniżenie kosztów. Nie musimy od nowa budować rakiety, silników, co jest bardzo, bardzo drogie. Tylko że no ten pierwszy element po przeglądzie, po odpowiednich pracach, po naprawach będzie mógł być od nowa zatankowany i będzie mógł wrócić na Ziemię, coś co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o całego Starshipa i jego ekonomiczność. Więc on po odłączeniu od Starshipa, który leci dalej, początkowo, żeby się ustawić, używa zaworów, które upuszczają ciśnienie ze zbiorników na paliwo i na utleniacz. W ten sposób odpowiednio ma się ustawić. Później mają być w użyciu stery aerodynamiczne. Do tego odpowiedni zapas paliwa, które ma napędzać te silniki, tak żeby w odpowiednim miejscu i w odpowiedni sposób, <laughs> czyli łagodnie, nie uderzając w powierzchnię, ten Super Heavy mógł niejako się na tym lądzie zatrzymać, ale nie w miejscu obojętnym, tylko oczywiście w miejscu, gdzie zostało to wyznaczone, żeby mógł wylądować. Tutaj to nie pierwszyzna, ponieważ inne produkty SpaceX już takie sztuki przecież potrafią i cały czas się to odbywa. Ale Super Heavy ma po prostu wylądować w określonym miejscu, wykorzystując zawory, stery aerodynamiczne, silniki. Po lądowaniu oczywiście specjalny system, takie ramiona orbitalnej wieży startowej mają go po prostu przytrzymać i robimy przegląd, tankujemy, lecimy dalej. Jeśli chodzi o ten drugi stopień, on oczywiście z odpowiednim ładunkiem leci dalej. I tutaj może od razu powiem o historii, ponieważ SpaceX w czasie jednego ze swoich testowych lotów wysłał w przestrzeń kosmiczną, czy też na orbitę okołoziemską Teslę, samochód Tesla. I wiele osób oburzyło się, stwierdziło, że no dlaczego tak zrobiono, że to tylko reklama. W rzeczywistości takie próbne loty oczywiście muszą mieć na swoim pokładzie odpowiedni ciężar. Czyli najczęściej są to bloki na przykład betonu, które mają symulować ładunek. Tak, żeby ten test był w realnych warunkach, z realnym obciążeniem, no i żeby to, można powiedzieć, Żeby po prostu można było wiedzieć, jak ten ładunek wpływa na lot rakiety, na jej stabilizację, ustabilizowanie. I zamiast betonowych bloków wtedy użyto samochodu. No tak, żebyśmy wiedzieli, że to oczywiście reklama, to oczywiście coś, co miało zwrócić uwagę ludzi, ale tam i tak musiał znajdować się jakiś ciężar. A gdy mówimy o ciężarze, no to oczywiście celem Starshipa jest wyniesienie odpowiedniego ładunku w odpowiednie miejsce. Jeśli chodzi o możliwości Starshipa, to on na L E O, czyli na niską orbitę okołoziemską od dwustu do dwóch tysięcy kilometrów, ma być w stanie wynieść ponad sto ton ładunku. Na G T O, czyli na orbitę geostacjonarną, nad równikiem jest to trzydzieści pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć kilometrów nad powierzchnią Ziemi, ma wynosić około dwudziestu jeden ton. Czyli te wartości są dosyć fajne. dwadzieścia jeden ton na orbitę geostacjonarną to po prostu dużo. Chodzi o to, co oczywiste, żeby ekonomicznie wynieść w kosmos ładunek. Musimy pamiętać, że każdy kilogram, który wynosimy na przykład na Księżyc, czy też na te orbity, to gigantyczny koszt. Tutaj ten koszt ma być zminimalizowany tym, że ten pierwszy element rakiety Super Heavy wraca, no i nie trzeba od nowa go budować, nie trzeba od nowa tworzyć silników. Więc możliwości duże, ale możliwości mają być inne. To nie po to stworzony jest Starship, żeby tylko wynosił ten ładunek na te orbity geostacjonarne, czy też na te niskie orbity okołoziemskie. Tutaj celem jest Księżyc oraz Mars. Chodzi o to, żeby był on w stanie właśnie tam wynieść duży ładunek. Chcemy załogowych misji na Marsa, musimy tam zawieźć ludzi, którzy muszą coś jeść, muszą coś pić i muszą mieć coś, żeby na tym Marsie jakiś czas przeżyć. Tutaj o ich powrocie na razie się nie myśli, chociaż no, wersje są różne. I, co bardzo ważne, na Księżyc z tankowaniem na orbicie ten statek ma oczywiście przenieść ponad sto ton ładunku. Tak samo na Marsa. Chodzi o to, żeby na przykład dostarczyć na tą orbitę, odpowiednią orbitę, pewną ilość paliwa, żeby móc tam zatankować tego Starshipa, żeby móc uzupełnić jego zbiorniki, żeby mógł używać tych trzech, później sześciu silników Raptor, żeby, żeby szybko i sprawnie na przykład zawieźć ten ładunek na Księżyc czy też na Marsa. Więc taki Starship z tym ładunkiem ponad sto ton dociera na orbitę, tam jest tankowany przez paliwo, które zostało dostarczone przez wcześniejsze loty Starshipów i wtedy z tym ładunkiem ponad sto ton może sobie lecieć dalej. Czy to na Księżyc, czy to na przykład na Marsa. Przynajmniej ja tak to rozumiem.
Jeśli chodzi o budowę, to oczywiście tutaj dużą zmianą jest to, że te oba stopnie mają w większości być zbudowane ze stali nierdzewnej, która nie tylko ma być tańsza, ale też w wielu aspektach ma pozwalać na większe, lepsze parametry. Czyli zamiast powszechnie wykorzystywanego włókna węglowego ma być, ma być wykorzystywana odpowiednia stal nierdzewna, nie taka zwykła, to żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest tak, że ta stal jest jakąś zwykłą stalą i do tej pory nikt na to nie wpadł. Tu jest inaczej. No ale technologia, jeśli chodzi o materiały, idzie bardzo szybko do przodu. Co ma też zwiększyć możliwości, ale też ma zmniejszyć i nie tutaj w odróżnieniu od pewnych, można powiedzieć, pojazdów, które głęboko nurkowały. Tutaj mieszanie, jeśli chodzi o materiały, z jakich zostały one zbudowane, tu jest wszystko pod kontrolą i tutaj są specjalne organizacje, które muszą bardzo, bardzo dużo rzeczy sprawdzić, zanim pozwolą na tego typu rzeczy. Zwłaszcza że oczywiście ładunek, który wynoszą tego typu rakiety, nie jest tani, on musi być ubezpieczony, no a żaden ubezpieczyciel nie lubi tracić swoich pieniędzy. Naprawdę nie lubi, no ale to jest oczywiste, to jest interes. Dodatkowo, no ktoś, kto na przykład chce zawieźć ludzi na Księżyc, czyli na przykład Stany Zjednoczone, ktoś, kto chce się wybrać na wycieczkę na orbitę okołoziemską albo chce tam wynieść satelitę, to nie są biedni ludzie i to nie są ludzie, którzy lubią stratę własnych pieniędzy. Dlatego Starship jest kontrolowany w odpowiedni sposób. No wyobraźmy sobie taką wycieczkę na orbitę okołoziemską, gdzie jest kilku ludzi, których stać na tą wycieczkę i gdyby coś się stało złego, no to tutaj naprawdę dużo pieniędzy byłoby wydane, żeby pociągnąć do odpowiedzialności winnych. Tak na to spójrzmy. Troszkę można powiedzieć w brzydki sposób, ale musimy pamiętać, że oczywiście tak to wygląda. No i oczywiście ma to być dobry interes. Pamiętajmy, że SpaceX jako przedsiębiorstwo prywatne, tak to nazwijmy, ono chce osiągnąć pewne zyski. To nie jest tak, że ono robi wszystko pro publico bono, żeby ludzkość się rozwijała. Tu ma być zysk. Tu ma być zysk z wynoszenia na orbitę okołoziemską, na Księżyc, na Marsa. Dlatego jest bardzo szerokie wsparcie, jeśli chodzi o na przykład Stany Zjednoczone, o NASA, żeby to umożliwić i duża chęć obniżenia kosztów wynoszenia tego przysłowiowego kilograma na orbitę geostacjonarną czy też na Księżyc, ponieważ z tego jest zysk. Ja mogę przewieźć taniej twojego satelitę, No nie tak dużo taniej, ale jednak zauważalnie taniej. No i do tego ja na tym zarobię jeszcze więcej, ponieważ mój pierwszy stopień Super Heavy wróci. Nie będę musiał go odbudowywać i zarobię na tym dużo pieniędzy. Ty na tym zyskasz, ja na tym zyskam i świat się kręci. Więc nie patrzmy na Starshipa tylko przez pryzmat rozwoju ludzkości. Oczywiście jak najbardziej, ale dodatkowo są też z tego pieniądze. Tak samo jak z lądowania na Księżycu. Był to program, była to rywalizacja polityczna, jak najbardziej, ale też były z tego zyski. Tutaj ta technologia, która się rozwinie, która się rozwinęła, według większości z nas tak przypadkiem, została wykorzystana i zarobiono na niej bardzo dużo pieniędzy. To jest bardzo ważna sprawa. Tego typu rzeczy, takie jak docieranie na Księżyc, budowa nowych na przykład rakiet, takich jak Starship, to rozwój technologii. O tym nie wolno zapominać. Miałem coś jeszcze powiedzieć, tylko... Aha, wiem. I te Starshipy mają startować z Boca Chica, Boca Chica, czyli takiego miejsca na południu Teksasu, jak najbliżej równika, o tym wiemy. Oczywiście też z położonego na Florydzie Centrum Kosmicznego Johna F. Kennedy'ego, ale też Starshipy mają startować z platform oceanicznych, ponieważ te Starshipy najlepiej kiedy startują z równika. No to jest oczywiste. No im bliżej równika, tym łatwiej. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Jednak ta obracająca się Ziemia, która obraca się, można powiedzieć, na równiku najszybciej, jest bardzo dobrym dodatkiem, jeśli chodzi o wyniesienie rakiety. To umożliwia jej zużyć mniej paliwa, czyli niższe koszty, no i każdy chce to wykorzystać. Dlatego Starshipy docelowo mają też startować na przykład z takich platform na oceanie i tutaj mogą być to na przykład przerobione platformy wiertnicze. Więc platforma wiertnicza nad złożem, które już jest wyczerpane, której się nie opłaca przemieszczać, może być przerobiona i wtedy z niej będzie startował sta-, i wtedy z niej będzie startował Starship. Świetna sprawa, naprawdę dająca bardzo duży boost, taki bardzo duży dodatek, jeśli chodzi o opłacalność startów i lądowań, ponieważ to lądowanie jest równie ważne. Wiele osób podkreśla, że Starship jest czymś, co ma umożliwić Muskowi dotarcie na Marsa. Jak najbardziej tak. Po drodze chcę jeszcze zarobić dużo pieniędzy na tym i to jest normalne. Po drodze chcemy też dotrzeć na Księżyc, Amerykanie i nie tylko, gdzie no, są rzeczy, które mogą się nam przydać. Jeśli oczywiście ich wydobycie, czyli mówię o Helu trzy, będzie opłacalne i jeśli tego Helu trzy będzie tyle, ile chcielibyśmy.
Ale tutaj celem jest Mars. Jest to cel bardzo dalekosiężny, bardzo trudny, ale myślę, że jak najbardziej do osiągnięcia, tylko że to potrwa. Ci, którzy spodziewają się, że to będzie za rok, za dwa, to no, sobie troszkę poczekają. Po prostu cierpliwość. I jeśli chodzi o kolonizację Marsa, jeśli chodzi o to, jak to jest możliwe, czy w ogóle jest możliwe życie na Marsie przez zwykłych ludzi, no tu może się nie będę wypowiadał, ponieważ w mojej opinii no, raczej nie. Tamte warunki jednak są zbyt złe, chociaż trzeba to zrobić dla bezpieczeństwa ludzkości. Więc kończmy, ponieważ materiał o Starshipie stał się materiałem o zdobywaniu kosmosu i o tym, że Starship to nie tylko, można powiedzieć, środek do zdobywania innych planet, ale też środek, który umożliwi zarabianie dużych pieniędzy. Ważne jest to, że ten projekt się rozwija. Ważne jest to, że zwiększają się nasze możliwości, jeśli chodzi o no, badanie, podbój, tak szeroko rozumiany tego kosmosu, ponieważ przekłada się to też na opracowywanie nowych technologii, które będą również dotyczyć nas. A pieniądze na te nowe technologie wydane dodatkowo na zdobywanie wiedzy, zdobywanie terenu, to dodatkowy zysk i korzyść. Ale może zakończmy, ponieważ znowu się rozgadam. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.